Dzień dobry, już czas. Witam serdecznie wszystkich Was. <laughs> Witam w kolejnym dniu w procesie budowania poczucia własnej wartości. Oczywiście musimy chwilę poczekać, aby łącza się rozgrzały, abyśmy wszyscy mogli się pojawić w naszym dzisiejszym porannym spotkaniu, gdzie będziemy pracować nad poczuciem własnej wartości. Witam pierwsze osoby. Cześć, dzień dobry. I powoli widzę się, łącza rozgrzewają, więc tak jak wspomniałem, musimy zawsze troszeczkę poczekać. Witam serdecznie. Cześć. Mam nadzieję, że rozpoczynacie ten poranek w udanym nastroju, w dobrym nastroju, z postanowieniem, to jest wspaniały dzień. Anna, dzień dobry. Hej, cześć. Dzień dobry. Składam. Cześć wszystkim. Cześć Tobie. Anuszka, dzień dobry. Dzień dobry, hej. Witajcie. Witam Was bardzo serdecznie. Musimy jeszcze chwileczkę poczekać, aby wszyscy mogli się pojawić, bo niestety tak to jest z live'ami, że one muszą się troszkę rozgrzać, aby te wszystkie powiadomienia podocierały do tych osób, które chcą pracować nad poczuciem własnej wartości. A i to nie jest takie proste, aby dotarło. Docierają mniej, no może bardziej w takim razie interesujące rzeczy. Na przykład jak ktoś spada z konia. Wow, wtedy to jest coś, prawda? Ale my pracujmy nad tym, nad czym chcemy pracować, czyli poczuciem własnej wartości, przechodząc przez ten proces, auto, proces autoterapii, silne, zdrowe i stabilne poczucie własnej wartości. Ok, jeszcze dosłownie czterdzieści pięć sekund i ruszamy. Zawsze daję tak około trzech, czterech minutek na to, aby się łącza rozgrzały. Elwira, hejka. Hejka, hejka, witaj, cześć. Przy okazji, jak wszystko się uruchamia, mamy czas na to, aby się przywitać. I o zdrowie i samopoczucie możemy się nawzajem zapytać. Więc ja również pytam Was, jak dzisiejszy dzień Wam się rozpoczął. Co się dzieje, jak nastroje, co po prostu słychać u Was. Mam nadzieję, że start, poranek był udany.
Bo to ważne, aby tak właśnie było, żeby rozpoczynać każdy dzień bardzo dobrze. O, mi na podglądzie wyskakuje, że na YouTube również live jest, więc wszystko tak, jak powinno być. Okay. Hmm. A teraz pokazuje mi inną informację, ale już za chwilkę będzie. Mateo, witam serdecznie wszystkich. Witamy również Ciebie. Cześć i witaj. Rozpoczynamy proces budowania poczucia własnej wartości w dniu dzisiejszym, czyli kontynuujemy całe te zamieszczanie wielkie z pracą nad poczuciem własnej wartości. Sukces nie przychodzi do tych, którzy czekają, ale do tych, którzy podejmują działanie, aby go osiągnąć. Poczucie własnej wartości nie przychodzi do tych, którzy je utracili i czekają, aby się po prostu wzięło i pojawiło z powrotem. Niestety trzeba wykonać pracę i nie znam nawet jednego przypadku, a parę lat już mi pyknęło, żeby poczucie własnej wartości, depresja, lęk, kryzys w związku wziął i się sam naprawił. Teresa, witam wszystkich. Sukces nie przychodzi do tych, którzy czekają, ale do tych, którzy podejmują działanie, aby go osiągnąć. Więc idąc w myśl tego cytatu, nie pojawi się poczucie własnej wartości samo z siebie ponownie. Trzeba wnieść działanie, trzeba dać możliwości, aby zaczęło nam sprzyjać w życiu wszystko to, co może prowadzić do odbudowania poczucia własnej wartości. Sylwia, witam wszystkich. Składam, napisał jakiś fajny cytat, muszę do niego delikatnie powrócić. Tak sądzę. Hmm. Tylko niestety one tak szybko uciekają. A teraz już całkiem uciekły. Mhm. No dobrze, więc jak uciekł, to znaczy, że też tak mogło, mogło się po prostu zdarzyć. Najważniejsze jest to, abyśmy o tym po prostu, po prostu pamiętali. Nie da się wyjść z depresji. No, oczywiście to jest składowa niskiego poczucia własnej wartości. Nie da się pozbyć lęków, pokonać traumę, tak po prostu czekając na łut szczęścia i to, że w pewnym momencie to ustąpi.
Wy świetnie sobie z tym radzicie. Widzę, że systematycznie chcecie pracować nad sobą, nad budowaniem, odbudowywaniem swojego poczucia własnej wartości. Cieszy mnie to niezmiernie, więc w myśl naszego cytatu bierzemy napoje swoje w dłoń. Ja częściej będę robił sobie łyczka kawy. I rozpoczynamy trening uważności. Rozpoczynamy naszą poranną medytację właśnie po to, aby podjąć działanie, żeby osiągnąć nasz cel, aby osiągnąć sukces, w którym mówimy sobie, moje poczucie własnej wartości jest już ok. Stałe, zdrowe, ugruntowane. Na początku drogi może się nam to wydawać wręcz niemożliwe. A dlaczego miało tak by nie być, skoro udało się to już tak wielu ludziom? Często słyszę, czy terapia na pewno działa, ale bardzo fajny jest efekt pod koniec na przykład warsztatów terapeutycznych. To jest takie proste. Ktoś powstaje i rodzi się na nowo. Mówi, rozpoczynam nowe, wspaniałe życie. Ja dziś cappuccino, bo wczoraj o mało nie poleciałam. Mateo, nie poleciałem. Więc usiądź wygodnie, zamknij oczy. Może być i cappuccino o poranku. Czemu nie? Zależy kto co lubi. Ważne, żeby to był napój, który daje nam tą przestrzeń i chwilę, aby się zatrzymać. Aby, pomimo że to jest poranek, nie wchodzić od razu w pęd zajęć, zadań. Tak powoli, spokojnie, stabilnie. Weź przyjemny, głęboki wdech. Skoncentruj swoją uwagę na oddechu. Zacznij obserwować swój oddech. A jeżeli pojawią się jakieś myśli, doznania, delikatnie po prostu zaobserwuj je, zwróć na nie uwagę i wróć do oddechu. Weź przyjemny, głęboki wdech, spokojny, łagodny wydech. Pozwól sobie na to, aby twoje ciało się odprężało, gdy ty koncentrujesz się na swoim oddechu. Po prostu obserwuj swój oddech. Obserwuj, jak powietrze wypełnia twoje płuca i je opuszcza. Po prostu obserwuj swój oddech.
Weź jeszcze raz przyjemny, głęboki wdech, spokojny wydech. I obserwuj swój oddech. Ciągle i ciągle obserwuj. A jeśli pojawiają się jakieś myśli, które wypływają na powierzchnię lub doznania, po prostu zwróć na nie uwagę, zaobserwuj je i powróć do uważnej obserwacji oddechu. Pozwól, aby tobą oddychało, a ty po prostu obserwujesz swój oddech. Po prostu obserwujesz oddech. I będąc w tym stanie uważności, możesz uważnie zwrócić uwagę na wszystkie swoje afirmacje. Przywołaj je wszystkie w jednym momencie. A teraz pozwól sobie popłynąć w afirmacjach zdrowia, miłości, harmonii, spełnienia, radości, szczęścia, sukcesu, wzrostu, budowy poczucia własnej wartości. I pozwól, aby te słowa budowały w tobie obrazy. Obserwuj to, co się dzieje. Pamiętaj, aby nie osądzać, nie oceniać, tylko obserwować. Miłość, radość, szczęście, sukces. Rozwój, poczucie własnej wartości, zdrowe, silne, ugruntowane. I pobądź chwilę w tych słowach, w tej przestrzeni, w tych obrazach. A teraz wzmocnij to poprzez obserwację swoich osiągnięć z dnia wczorajszego. Tylko pamiętaj, proszę, obserwuj je, nie oceniaj, nie osądzaj, a zaobserwuj wszystkie osiągnięcia z dnia wczorajszego. Choćby najdrobniejsze, takie jak poranne śniadanie, wyjście z łóżka, Poranne nasze spotkanie. Obserwuj wszystkie osiągnięcia, co się wydarzyło w pracy, w domu, na drodze. Zwróć wszystko, na wszystko uwagę, na każde, najdrobniejsze, choćby nawet osiągnięcie zwróć uwagę. Doskonale. Teraz przejdź do celi na dzień dzisiejszy. Również na chwilę obecną ich nie osądzaj, nie oceniaj, tylko przypomnij sobie swoje cele na dzień dzisiejszy. Jeden z nich już realizujesz, więc rozważ kolejne, kolejne i kolejne. A teraz czas na właśnie to, aby zwrócić uwagę na swoje emocje i pozwól popłynąć emocjom radości, z radości i wdzięczności z małych rzeczy. Poczuj radość i wdzięczność za ludzi, którymi się otaczasz. Poczuj radość i wdzięczność za serce, które dla ciebie bije. Poczuj radość i wdzięczność za powietrze, którym oddychasz. Weź bardzo głęboki wdech. Pozwól, aby twoje płuca wypełniły się życiodajnym powietrzem i poczuj za te powietrze wdzięczność, radość. Poczuj radość w naszej przestrzeni, miłość i wdzięczność, którą się otaczamy. Poczuj tą energię i poczuj za nią wdzięczność. Poczuj wdzięczność za napój, który pijesz i możesz powoli zaczynać otwierać oczy, jeżeli były zamknięte. Weź swój napój i jeszcze raz, jeszcze mocniej poczuj radość i wdzięczność za to wszystko, co posiadasz, za każdą jedną osobę, choćby nawet tą, z którą masz w danym momencie konflikt, bo prawdopodobnie to ona chce ci coś pokazać na twojej drodze życia. Doskonale. I jak zwykle czekam na opinię, jak dzisiejsza medytacja. Jeżeli była taka sama jak poprzednia, no to niestety na pewno taka nie była, bo nigdy nie jest to możliwe, aby dwa razy było tak samo. Zawsze coś będzie innego, nowego, dobrego, pomocnego.
Okay. Więc czekając na Wasze opinie, na informację zwrotną, przechodzimy do kolejnego fragmentu naszej książki. Dziękuję za serduszka, za lajki i oczywiście proszę o udostępnienie, gdzie tylko możecie, aby to, co robimy, mogło służyć również innym. Oczywiście większość rodziców jest w pewnym stopniu osądzająca i z pewnością jest to słuszne i konieczne. Należy zatem zwrócić uwagę, który z typów osądzających, osądzania prowadzi do problemów gruntowania się niskiego poczucia własnej wartości. I teraz kontynuacja. Anuszka pisze: medytacja relaksująca. Taki mały dodatek do fragmentu naszej książki. Cieszę się, że zrelaksowała. Taki również jest jej cel. Rodzic, który za każdym razem klasyfikuje poczynania, który decyduje zawsze i wszędzie, co jest dobre, a co złe, co jest słuszne, a co niesłuszne. Właśnie on odpowiada naszej definicji. Możliwe, że w przeszłości zdarzyło Ci się tego typu sytuacja. Otrzymujesz powiedzmy sześć ocen dobrych, jedną dostateczną oraz ani jednej bardzo dobrej. Dla rodzica wszystkie te oceny były złe. Na meczu nie strzelasz żadnej bramki i pomimo, że dzięki twojemu podaniu kolega z drużyny strzela decydującego gola i wasza drużyna zwycięża, jesteś uznany za słabego gracza. Do tego porównany do kolegi, który to potrafi grać lepiej niż ty. Jesteś więc kiepskim graczem, słabym zawodnikiem, nie potrafisz grać w piłkę. Kolejnym przykładem, w którym możesz odnaleźć wzorzec, będzie sytuacja, gdy odbierasz telefon i notujesz wiadomość, aby przekazać ją swojemu rodzicowi. Prowadzisz udaną konwersację z klientem, który jest zadowolony i jest zdecydowany zawrzeć umowę. Ustalasz więc godzinę, w której twój rodzic oddzwoni w celu dopięcia drobnych szczegółów. Zapominasz niestety sprecyzować, czy rozmowa odbędzie się o godzinie osiemnastej czasu U K czy środkowoeuropejskiego. Tak więc zostajesz nieudacznikiem, który nawet nie potrafi umówić prostej rozmowy telefonicznej.
Kolejny fragment, dość dzisiaj obszerny, ale kilka takich podstawowych informacji z niego możemy wyciągnąć. Rodzic, który ciągle i ciągle nas osądza, klasyfikuje i bardzo często osądza nas negatywnie w postaci po prostu jesteś kiepskim graczem. Kilka ocen całkiem niezłych. Czwóreczki, trójeczki. Kto by nie marzył o takich ocenach, powiedzmy sobie szczerze. Ale niestety wszystkie były złe. Zbyt niską poprzeczkę sobie stawiasz. Musisz być wyżej. Nie na zasadzie jest dobrze, może być lepiej. Dopiąłeś fajny kontrakt. Całkiem nieźle poszła rozmowa. Coś zostało sprzedane, tylko wystarczy postawić tik, podpisać umowę lub nacisnąć guziczek do realizacji. Nawet prostej rozmowy telefonicznej nie potrafisz dograć. Ale cały kontrakt dopięty. Co było ważniejsze? Jesteś taki, czy jesteś taki? Oczywiście nie chodzi o to, żeby tylko i wyłącznie chwalić, ale również chodzi o to, aby stwierdzić fakt. Lecz może niekoniecznie aż tak od razu osądzać i oceniać, w szczególności tak bardzo negatywnie. Więc jeżeli kilka z tych punktów dotyczy właśnie Ciebie, z pewnością jesteś w dobrym miejscu. Negatywne zaprogramowanie w przeszłości przez osądzających rodziców jest to jedna z najsilniejszych, jedna z, jeden z najsilniejszych elementów, który prowadzi do gruntowania się niskiego poczucia własnej wartości. No niestety, rodziców nie możemy za to winić, ani osądzać. Może złego słowa nawet użyłem, niestety. Nie powinniśmy rodziców ani winić, ani osądzać. Postąpili po prostu w ten sposób, jak umieli. Obdarzyli nas miłością taką, jaką potrafili. A my możemy teraz się tu spotkać i w przyjemnej, miłej atmosferze odbudować nasze poczucie własnej wartości. I to powinno być dla nas ważniejsze, że mamy takie możliwości. Oni może nie mieli takiej możliwości i właśnie nie to, że ich tłumaczę lub osądzam, ale po prostu płynęli w schematach, które również im były przekazane. Więc mamy dzisiejsze spotkanie przeprowadzone. Cieszę się za to, że się spotkaliśmy. Teraz czas na małą pogawędkę. Co sądzicie o fragmencie książki? Co was zrobiło? Czy macie jakiegoś rodzaju refleksję? Co się po prostu u was zadziało? Jeżeli możecie oczywiście się tym podzielić, bardzo chętnie porozmawiać możemy. Mamy jeszcze chwilę.
Mateo, uspokoiła mnie bardzo, dziękuję. Mhm. Czyli chodzi jeszcze o medytację. Cieszę się, bardzo uspokajająca była w takim razie medytacja. Czasami potrzebujemy medytacji takiej, która nas uspokoi, wyciszy, w szczególności przed takim fragmentem, gdzie pracujemy już nad naszą przeszłością, pracujemy nad tym, jak rodzice nas kształtowali, a my chcemy to trochę poprawić. Może budować się u nas wtedy jakiś bunt, jakaś niechęć, jakiś smutek, żal, rozczarowanie, ale pamiętajcie, staramy się nie osądzać, nie oceniać, stwierdzamy fakt i nad nim po prostu pracujemy. Będzie to lepsze rozwiązanie niż praca w emocjach. Czasami się nie da, więc wyraźcie te emocje, choćby podczas naszej rozmowy, pisząc to. Mhm. Wiem, że to jest bardzo trudne, ale jeżeli to robimy, nam to pomaga. Elwirka, nie jest łatwo być rodzicem. Dokładnie tak. Nie jest łatwo być rodzicem, więc te osoby, które już przeszły ten etap, śmiało mogą powiedzieć, że nie jest łatwo być rodzicem i warto nie osądzać rodziców od tak dosłownie po prostu. O, coś tutaj się mi przestawia. Już wracam. Ok. Jeśli się ma świadomość, z czym mamy do czynienia i z czym trzeba pracować, to i emocje, i odczucia mm, są całkiem inne. Łatwiej się w tym, łatwiej w tym iść, z tym pracować. Dokładnie tak. Dlatego pracujemy właśnie nad tym, aby świadomość nasza była zupełnie, zupełnie inna. I powoli przechodzimy przez ten proces, ponieważ wcale to nie jest aż taki łatwy proces, tak? Odbudować poczucie własnej wartości, które zostało utracone, odebrane, ale po to tu jesteśmy. Ok. Dziękuję Wam bardzo serdecznie w takim razie za nasze dzisiejsze spotkanie. Jak zwykle przypomnę jeszcze kilka razy o tym, aby, jeżeli jest to możliwe, udostępnicie w grupach, w których bierzecie udział, gdzie tylko możecie. Udostępnijcie na swoim profilu, jeżeli jest to możliwe. Dajcie lajki, serducha, aby Facebook, YouTube i inne media społecznościowe podbijały to, co tu się dzieje, aby więcej osób mogło korzystać z naszej przestrzeni.
i odbudowywać swoje poczucie własnej wartości. Dziękuję za dziś. Życzę wspaniałego, cudownego dnia. Czekamy na wzajemne życzenia udanego, dobrego, cudownego dnia. Ja wysyłam również, tak jak teraz poleciało, bardzo dużo serduszek, lajków, dużo pozytywnej energii. I idziemy w ten cudowny, wspaniały dzień. Wszystkiego, wszystkiego dobrego, udanego dnia. Oczywiście widzimy się jutro o godzinie siódmej czasu U K, czyli ósmej czasu środkowoeuropejskiego. Anna, pięknego dnia dla wszystkich. Pięknego dnia również dla Ciebie. Sylwia, dziękuję za dziś. Pięknego dnia. Cudownego dnia, Elwira. Wszystkiego, wszystkim, którzy tu są, miłego dnia. Miłego dnia. Spokojnego dnia dla wszystkich. Mateo, spokojnego dnia, udanego dnia. Teresa, miłego dnia. Miłego dnia. Wszystkiego dobre-, dobrego dla wszystkich. Ann, wszystkiego dobrego również dla Ciebie. Trzymajcie się. Do zobaczenia już jutro. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Cześć. Pa, pa.